Miła niespodzianka dla młodszych spośród naszych słuchaczy. Przed mikrofonem Muzyki Aktualności z lipcową, króciutką niestety wizytą Karin Stanek. Na razie, na razie jeszcze nie w piosence. Co robi pani, pani Karinko, w Warszawie? Czy jakieś nowe nagrania?
Tak, jesteśmy tutaj zespołem Czerwono-Czarnych i właśnie wczoraj nagrałam moją nową piosenkę, która nosi tytuł Minuta ciszy.
Najnowsza piosenka, tak?
Tak.
Ostatnia pani podróż z piosenką wiodła przez Stany Zjednoczone. Jak tam spodobało się nasze mocne uderzenie?
Wszystkie piosenki polskie były bardzo entuzjastycznie przyjmowane, bardzo się podobały.
Tak słyszeliśmy o tym.
Na przykład, na przykład y, moje piosenki, największe właśnie powodzenie miały piosenki Tato kup mi dżinsy, spodnie, Jimmy Joe, Autostop.
Tak, czyli śpiewała tam pani wszystkie dobrze nam znane swoje przeboje, tak?
Tak, tam <laughs> rzeczywiście te piosenki były nieznane, dlatego, może dlatego miały takie powodzenie.
Widzę, że zamiast z jakąś nową płytą przywędrowała dzisiaj pani do radia z podręcznikiem chemii. Czyżby jakieś egzaminy?
Tak, w tym roku robię matury, prawda, korespondencyjnie. No i w przyszłym roku, prawda, wybieram się na studia języków obcych. Mam nadzieję, że wszystko mi się uda.
No, niemiecki zna pani, jak wiem, już dobrze.
Niemiecki znam, ale jeszcze się uczę.
A co na warsztacie oprócz niemieckiego?
Język angielski. Dwa lata przynajmniej będę musiała się uczyć, prawda, zanim opanuję ten język. A później będę mogła pójść dopiero na egzaminy wstępne. To nie jest takie proste.
Tak.
Zresztą każdy początek jest bardzo ciężki.
Czyli teraz kucie w pełni, tak?
Tak, intensywna nauka.
Matura już jesienią.
Tak, piętnastego listopada.
Wobec tego w listopadzie będziemy trzymać kciuki, wszyscy. Natomiast już dziś chętnie posłuchalibyśmy jakiejś pani nowej piosenki. Co pani proponuje?
To właśnie ta piosenka, którą wczoraj nagrałam, to jest piosenka Minuta Ciszy. Autorem tej piosenki jest Krzysztof Dzikowski. Kompozytorem jest właśnie pani Ewa Skrzyszewska.
A śpiewa oczywiście pani.
Trudno.
Co śpiewać mam? Co śpiewać mam? Kiedy to wszystko każdy z was zna, nikt już nie słucha, każdy ma dość, każdy chce słyszeć nowego coś. Niechże więc dzisiaj każdy usłyszy w mym wykonaniu minutę ciszy.